Drogo było i będzie, chociaż są niewielkie zmiany. Chodzi o ceny paliw. Jedna z białostockich stacji obniżyła cenę benzyny o blisko trzydzieści groszy, a oleju napędowego o czterdzieści. Inne stacje na razie robią ruchy raczej symboliczne. Dlaczego? Ustalała Dorota Kuc.
Przy tankowaniu liczy się każdy grosz i każdy litr. Dlatego jedna ze stacji benzynowych w Białymstoku, której reklamować nie możemy, a obniżyła ona ceny paliw, przeżywa swoje pięć minut. Bo tu jest taniej.
Dlatego jeżdżę.
Liczba klientów wzrosła dwukrotnie. Ludzie przyjeżdżają tu tankować, bo na baku benzyny mogą nieźle zaoszczędzić.
To jest kilkanaście złotych oszczędności. Ale wie pani, ja tutaj jestem przy okazji, także ja tu często i tankuję. Po drodze po prostu zajechałem i tankuję, ale wiedziałem o tym, że tu jest tanio.
Olej napędowy kosztuje cztery dwadzieścia dziewięć, a benzyna cztery trzydzieści dziewięć. To taniej o blisko czterdzieści i trzydzieści groszy w stosunku do poprzednich cen. Stacja należąca do przewozowego przedsiębiorstwa komunalnego w Białymstoku mogła sobie na to pozwolić, bo paliwo staniało w hurcie. Obniżka bardzo stacji się opłaciła.
Generalnie ta obniżka spowodowała nam dwukrotną, dwukrotne podwyższenie sprzedaży paliw, co się przekłada właśnie na marżę, na zarobek.
Na zarobek. Zarobek tej stacji to strata innych, ale pozostałe na razie cen znacząco nie obniżają. Gdzieniegdzie jest taniej tylko o dziesięć groszy. Jak tłumaczył rzecznik jednej ze spółek paliwowych, to w naszym interesie, żebyśmy nie przeżywali skoków cenowych.
To nie jest tak, że jak paliwa drożały bardzo wolno, to tanieć będą teraz bardzo szybko, ponieważ no, jest rzeczą oczywistą, że ten mechanizm musi działać w dwie strony. I w momencie, kiedy my tak naprawdę chronimy klientów przed gwałtownymi skokami, powoli podnosząc cenę, będziemy ją też z pewnym poślizgiem, z pewnym opóźnieniem obniżać.
Cudów spodziewać się nie możemy. Paliwa to jeden z towarów, na których firmy najlepiej zarabiają i z ogromnych zysków nie zrezygnują. Dorota Kuc, Obiektyw.